Siemanko wszystkim, słuchajcie, tu macie przed kamerką mój wydruk, który wyszedł przepięknie, perfekcyjnie, ale powiem wam coś takiego, nie było łatwo. Na początku miałem straszne problemy, żeby ogarnąć, żeby to wszystko szło tak, jak powinno iść. Tak jak tutaj widzicie, jest podstawa, to jest przerwany druk. Widzicie, jaki tu jest <laughs> miszmasz? Słuchajcie, czasami jeden parametr w drukarce potrafi zmienić wszystko. Potrafi zmienić wszystko. Wydruki wychodzą wtedy przepięknie. Także powiem wam, że jeżeli chodzi o drukarkę 3D, to jest tyle tutaj rozkmin, tyle ustawień, tyle funkcji w programie, na przykład w którym tam sobie tniecie ten cały wydruk, żeby potem go wrzucić na drukarkę, to głowa boli. Ale coś pięknego potem, jak wam wyjdzie piękny wydruk, to jednak takie jest wewnętrzne zadowolenie, szczęście, że tak właśnie powinno się drukować na drukarce. To jest wydruk takiego uchwytu na kabel USB czy coś tam. Można nawet tutaj by włożyć, słuchajcie, śrubokręt. Ja wam coś pokażę tak już z ciekawości. Gdyby zrobić sobie kilka takich, bez problemu tutaj śrubokręt się zmieści. Gdzieś na ścianie jakby to przymontować. Też może być. Można kombinować jak cholera. Drukarka 3D. Wspaniała sprawa, ale niestety, żeby poogarniać te niektóre rzeczy, to trzeba trochę na tym czasu spędzić. Ale że mam taką osobę, która mi pomaga, której serdecznie dziękuję z całego serca, to dzięki temu jakoś udaje się to jeszcze poogarniać. Także pozdrawiam, trzymajcie się.